Poznaj trzecią generację zestawów REEFER, idealnej bazy do stworzenia tętniącej życiem rafy. Te nowe akwaria powstały w oparciu o trzydzieści lat naszych badań nad potrzebami koralowców w środowisku sztucznym oraz wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu akwariów rafowych wspierane przez nasz ReefCare program, najwyższej jakości sole oraz w pełni zintegrowany ekosystem inteligentnych urządzeń sterowanych aplikacją ReefBeat. REEFER G trzy wyposażone są w całkowicie przeprojektowany układ obiegu wody, zapewniający nawet do pięćdziesięciu procent większą cyrkulację przy jednoczesnym obniżeniu zużycia energii. Wszystkie modele posiadają teraz precyzyjny zawór bramowy, umożliwiający łatwą regulację przepływu. Modele czterysta dwadzieścia pięć i większe posiadają dodatkowo wzmocnienia, a większe zestawy mają poszerzoną instalację powrotu i ulepszone dysze, aby zmaksymalizować przepływ wody. Seria G trzy obejmuje siedemnaście modeli o długości od sześćdziesięciu do dwustu dziesięciu centymetrów i jest dostępna w dwóch układach: klasycznym z widokiem od frontu oraz Peninsula, idealnym do podziału przestrzeni dzięki widokowi z dwóch stron. Modele G trzy dzielą się na trzy główne kategorie. Eleganckie modele Rimless mają od sześćdziesięciu do stu dwudziestu centymetrów długości, charakteryzują się otwartą konstrukcją bez wzmocnień, z grubością szkła od dziesięciu do piętnastu milimetrów, osadzonym na wzmocnionych szafkach z materiałów odpornych na środowisko morskie z regulowanymi nóżkami. Modele ze wzmocnieniami mają od stu dwudziestu do stu osiemdziesięciu centymetrów długości, wykonane są z grubszego, ultraprzezroczystego szkła od dwunastu do dziewiętnastu milimetrów, wzmocnionego elegancką piętnastomilimetrową czarną ramką wewnętrzną i osadzone na solidnych szafkach przystosowanych do utrzymania dużych aranżacji. Modele premium z serii S mają od stu dwudziestu do dwustu dziesięciu centymetrów długości, wykonane są z dziewiętnastomilimetrowego ultraprzezroczystego szkła i wzmocnione piętnastomilimetrową wewnętrzną ramką Red Sea, a szafki z aluminiową konstrukcją nośną wyposażono w wysuwany panel sterowania. Wszystkie modele objęte są przedłużoną gwarancją do pięciu lat, zapewniając spokój i długoterminowe wsparcie. Systemy REEFER G trzy wyposażone są w sump w standardzie ReefSpec, oferujący pełną wydajność. Sumpy są gotowe do instalacji Reef Mat, mają wsuwaną ściankę do stworzenia refugium, komorę odpieniacza z regulowaną wysokością poziomu wody, z wbudowaną komorą na pęcherzyki powietrza oraz zintegrowany, inteligentny system uzupełniania wody Reef A T O. Zgodnie z tradycją REEFER, zestawy G trzy można w pełni konfigurować, dobierając własne oświetlenie, pompy, dozowniki i systemy filtracji. Skorzystaj z kreatora MyReefer, aby wzbogacić swój zestaw o inteligentne urządzenia Red Sea w atrakcyjnej cenie, a następnie ciesz się akwarystyką morską na nowym poziomie. Aplikacja ReefBeat automatycznie koordynuje, monitoruje i steruje wszystkimi urządzeniami Red Sea w Twoim systemie. Możesz także użyć narzędzia porównywania akwariów, aby zawęzić wybór i porównać do czterech modeli jednocześnie. REEFER G trzy sprawiają, że sukces w akwarystyce morskiej jest dostępny dla każdego, od początkujących pasjonatów po doświadczonych akwarystów.